Okej, witam was w kolejnym odcinku Let's Play Rust. Z tej strony Kasior. Jesteśmy przy Small Whale. Ja tutaj taki dziwny wstęp zrobiłem, bo trochę się skupić muszę, bo widziałem tutaj typka. Ale był goły, więc mam nadzieję, że mi nic nie zrobi. Ale mógł tutaj znaleźć pistolet czy coś w tym stylu. No ja też z shotguna, tylko na bliską odległość mu coś zrobię. O, dobra, zrzut jest. Jest zrzut. Biegniemy. Nie wiem, czy tam coś zrobimy. O, motherfucker, dobra, spadam stąd. Troszkę tych budynków tam za dużo. Czyż nie? O fuck, tu też. Dobra, mam nadzieję, że teraz się wszyscy zlecą do dropa i nie będą mnie ruszać. I opierniczę, ale ile tego tu jest wszystkiego. Tych budyneczków, patrzcie. Tu, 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 tu. Dobra, spróbuję skorzystać z okazji i zabrać sobie tutaj kamień, drewno, ale zaraz zginę, jak tak będę biegał. I stracę wszystko, co zbierałem przez 3 odcinki. Więc trochę bez sensu. Chciałem tu przejść na drugą stronę i w te skały właśnie tam jeśli się osiedlić. Ale jak widać nie mogę, bo wszędzie ludzie są. Wszystko zamieszkane, no. Mogłem wczoraj już zacząć to wszystko nagrywać i tak dalej, no ale nie było czasu. No dobra. Daruję już sobie resztę. Wyjmę shotgunika. Trzeba jakąś miejscówę wreszcie znaleźć, no. Się zastanawiam gdzie. Tu jest szopa. Tam spotkałem dwie osoby już, więc akurat nie nagrywałem. Się dowiedziałem, że nie słychać mojego mikrofonu w ogóle, znaczy mnie przez mikrofon. Więc się trochę zmartwiłem. A więc będę musiał krzyczeć do mikrofonu, jak kogoś spotkam. Bo mnie tak cichutko tylko było słychać. Nie wiem, czy są jakieś opcje mikrofonu tutaj, czy co. Ale tak to brzmi, jakbym miał minimalne ustawienia dosłownie. Może w systemie coś będę musiał ustawić. No zobaczymy. Po tym odcinku pokombinuję coś, ale tam widzę kolejnego koleżkę. O, tam. Wiem już, gdzie mógłbym się osiedlić tak bez problemu, ale ja się tam nie dostanę. Jak jest Small White, to się szło, znowu chciałem mapę włączyć. Szło się jakoś w stronę szopy właśnie i przechodziło przez skały, ale ja tego nie pamiętam dokładnie. Tam do kogoś biegnie niedźwiedź.
Teraz już nawet straciłem orientację, gdzie jest Small Whale. Jesus, my brain. Oh my god. Dobra, gdzie ja jestem? Where am I? Tu jakieś skały. Dobra, wiecie co, nie będę się bawił, po prostu na razie taki tymczasowy domek zbuduję. Żeby się już nie trudzić i was nie dołować tym chodzeniem po całej mapie. Zbuduję domek i potem dopiero zrobimy jakieś wyprawy, będziemy rajdować i tak dalej. Okej, może tu? No, tu jest ciekawa górka. O, tutaj. Się rozejrzę, czy tutaj nic nie ma niebezpiecznego. O, to jest ten las chyba przy Big Rat Town. Mi się zdaje. Tam jest droga. Ohoho. Tam są jakieś hangary. Czy domki, nie wiem co to jest. Tak, to jest las i tędy się przechodziło. Dobra, jestem na dobrej drodze. Więc już dobiegniemy tam, bo jest kawałeczek tylko. No już nawet kojarzę tą miejscówkę. Ale pamiętam, że tymi górami się w ogóle nie biega. Znaczy ja nigdy nimi nie biegałem, więc może tutaj się osiedlę. O, w takim miejscu tutaj, a nie, już ktoś mieszka. Zrajdowany, nie zrajdowany, no to zostawimy biedaczka w spokoju. O właśnie. No jak to było? Gry asysy.on spacja false. Nieważne. Jakoś to się robiło. Tak, to tu, to tutaj, to tutaj. Okej. No i tutaj gdzieś w skałach właśnie muszę się wybudować. No to jest ta wielka polana taka. Tu jest fajna miejscówka na taki zwykły domeczek. Na szałas. Ale jeszcze tutaj było takie fajne pole. Gdzieś w tą stronę. Tu jest krótka droga do Small Whale. Przy okazji. Więc będę z góry sobie schodził albo na polanę po materiały do budowy i po zwierzątka, albo do Small Whale po itemy. Więc takie fajna miejscówka tu jest. Okej, no i gdzieś tutaj. No może nawet tutaj, albo tutaj, albo tu, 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 tu.
Trzeba takie idealne miejsce znaleźć. Tam już ktoś mieszka. Albo zaczyna budować fundamenty dopiero. To jest fundament taki wysoki, czy? A nie wiem, nieważne. Okej. Tutaj nie jest zbyt płasko. O, i tam widzicie, jest mnóstwo materiałów i tak dalej. Minerały, materiały, jest co za różnica. Tu jest cień straszny. Nie wiem, może i tu. Tu jest też fajne miejsce. Ale szukam takiego jednego, takiego super, super. Takie po prostu kółko było z trawy. I to gdzieś tu. Kiedyś miałem tutaj domek i nikt nie mógł mnie znaleźć i było spoko. O, to nie to. To też nie tu. No ale w tych skałach można się nieźle zgubić. Tu będę miał obserwację na ten dom. No coś tutaj, coś tu będę budował. Tutaj nie. No dobra, może tutaj. O. Tu jest takie fajne przejście. I tu. Dobra. Zaczynamy. O, wow, wow, wow. Gdzie to jest? Tu. No, nawet sporo tego wszystkiego mam. Tutaj się przejść tędy? Da się pewnie. Kucka. Da się, dobra. Dobra, to wy pewnie w przyspieszeniu to zobaczycie. Ja sobie to teraz odpalę, żeby się nagrywało od początku, tak jakby. No i będziecie widzieć budowę domu w przyspieszeniu, a więc ciach.
Sometimes we are afraid to trust our dream, but sometimes they are through.
Okej, no i już jesteśmy. Postawiłem drzwi, tak tutaj trochę czekałem czasu, aż mi się ten metal przetopi. No, mam drzwi, wszystko jest spoko. Tam musiałem w nocy się skradać po drewno, pewnie widzieliście. Tylko dla was to była sekunda, a dla mnie parę minut cierpienia dosłownie, bo zawału dostawałem, jak usłyszałem każdy głos. <laughs> No. A więc mam sobie domek, tak? Tutaj przetopię wszystko do końca, zrobię sobie pewnie jakiś pistolecik, czy tam naboje do czegoś. No i potem w nocnym odcinku będziemy polować na zwierzątka, jakieś rzeczy zdobywać z miast i tak dalej. No ale zobaczymy, jak to będzie. Ja teraz sobie sprawdzę, ile te wszystkie odcinki, znaczy ile to trwa. No i wrócę do was. Albo ten odcinek też będzie koniec, taki cały, cały odcinek budowy domku. Pewnie z, nie wiem ile to ma czasu, ale z 10 minut pewnie. Może i dłużej. No, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie znajomym, no i wyczekujcie kolejnych odcinków. Siemaneczko!